K T dwa. Mamy sterownik z Peugeota R C Z. Pinoucik, taki jak w poprzednich nagraniach. Tricor i czytamy przez B M W, bo przez inne, e, opcje jest niemożliwe. EPROM K T dwieście, e, O R I R C Z. Flash. Hm. I to jest właśnie to. Nie wiem, albo zrywa połączenie z serwerem, albo za słaby internet. No ale już jest jakiś progres, bo przez B M W dało radę połączyć się w ogóle z tym sterownikiem. W Peugeocie nie mamy tego sterownika ujętego, w Mini tak samo. Generalnie jest jakaś lipa. Mam za słaby komputer na Windowsie jedenaście. Mam problem z zainstalowaniem tego programowania, bo cały czas go blokuje system. Nie wiem, jak to skonfigurować. Generalnie <clears throat> wkurzające jest to. Musi być dobry procesor, pamięć dobra i szybki, e, internet, bo ten programator jest online'owy. No i niestety wszystko robi przez serwer producenta. Tak to wygląda. Ale dziwne, że w Peugeocie nie jest ujęty ten sterownik. To jest sterownik z Peugeota. Czytamy go przez B M W. O, przez B M W odczytał. Eee, M E F D siedemnaście dwa kropka dwa to jest cztery siedemnaście cztery kropka dwa, ale to przez P C M Flash jak czytam, to tak samo się odbywa odczyt tego.
No i tyle w temacie, nie? <clears throat> Dobra, włączymy zasilanie. Connect. Chore to jest to, że program za tyle pieniędzy, a nie potrafi ująć podstawowych sterowników. To już ma piętnaście lat, tak? dwa tysiące dziesiąty rok auta. Nie wiem, o co im chodzi. W Citroenie tego nie ma, w Peugeotie nie ma, tak? To jest grupa P S A, to nie jest B M W sterownik. Ma inne oznaczenie, no ale da się go, y, przez, y, połączenie w ten sposób odczytać. P C M Flash to odczytuje bez problemu. No mamy wykrył procesor Tricore siedemnaście dziewięćdziesiąt siedem, I D procesora. Przeczytaj flash. Zobaczymy. A dobra, ja wtedy mu dałem drugą komendę, jak czytał EPROM, i dlatego mi się zwiesił program. Dobra, okej. Tu czytanie w toku jest. On zdurniał po prostu, dostał dwie rzeczy na raz. O, widzicie, strasznie to zamula, utrzymuj zasilanie, po co takie komendy? No i idzie odczyt trzy minuty. Dobra, to moja wina była, bo on był w fazie czytania EPROMu, a ja mu jeszcze zadałem drugą komendę flash i dlatego się zwiesił program. Software sfiksował. Ok. No ale jest progres, że przez B M W możemy to przeczytać. W sumie jestem już zadowolony, że, że robi robotę. Co prawda przez Citroena, przez Mini, e, i przez Peugeota nie ma tego sterownika ujętego w ogóle w programie. To jest mistrzostwo świata. No, gdzie to jest sterownik z R C Z?
I czytamy go przez, yy, tutaj macie M E W D siedemnaście dwa kropka dwa, a tutaj mamy cztery kropka dwa. Ale mają te same procesory, pinouty są te same, takie jak w poprzednim nagraniu, gdzie P C M Flash, yy, czytałem ten sterownik, pokazywałem wam pinout. Tutaj mamy biały kabel, brązowy, G P T jeden, G P T dwa, dwanaście wolt, masa, tutaj jest dwanaście wolt, kan wysoki i kan niski. Tak to wygląda. Generalnie <clears throat> to jest drogi programator. Drogi, no jest to jakaś alternatywa w stosunku do yy, Fox Flash. Yy, to jest niby to samo, ale ten program ma więcej sterowników ujętych tutaj w bazie danych niż Fox Flash. K T dwieście dwa ma yy, więcej rzeczy robi, nie? Dlatego zdecydowałem się na to. I tak też mi sprzedający polecił, bo pracuję na tym sprzęcie. Generalnie